Witam was bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Jeniu, a dzisiaj piąty, chyba piąty odcinek serii G T A pięć Obalamy Mity. Tak na wstępie chciałem powiedzieć, że zapraszam wszystkich do polubienia mojego fanpage'u na Facebooku. Tam wszystkie informacje będą się znajdowały jako pierwsze i będziecie oczywiście na bieżąco z moją aktywnością oczywiście, jak i z moimi filmikami. Więc przechodzimy do pierwszego mitu ciekawostki. Okej, więc przechodzimy do pierwszej już, pierwszego mitu ciekawostki, <laughs> która się naprawdę ciągnie już chyba przez dwa odcinki. Cały czas dążymy do tego, czy da się po prostu tutaj przekroczyć ten, tą granicę, tą granicę mapy G T A pięć. Jak wiemy, nie udawało nam się to helikopterami, czy jakimiś pojazdami typu łódki. Nic, nic po prostu tutaj nie, nie, nie umożliwiało nam przekroczenia. Ale jeden z moich widzów napisał komentarz, już nie pamiętam gdzie to było. Czy jakbyśmy się zamienili w ptaka, czy co by się stało, gdybyśmy się zamienili w ptaka, czy, czy, czy po prostu byśmy pokonali tą granicę. Więc no to okej, no to przejdziemy tutaj w ptaka. Ja akurat nie muszę szukać tych takich e, halucy-, halucynogennych e, roślinek. Ja mam specjalnego tutaj trainera, który umożliwi na, nam łatwą zamianę na, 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 e, czekajcie, gdzie to było? Fish. Jak jest, kurczę, board? Nie, to nie jest to. To nie jest to, to nie jest to, to nie jest to, to nie jest. Zapomniałem, że jak rybą się pojawię, to zginę, ale jestem debil. Okej, jestem z powrotem. <laughs> Udało mi się jakimś cudem tutaj przemienić w gołębia. Pomimo chyba z czterdziestu prób startu, udało mi się w końcu jakoś, jakoś u-, nauczyć się tym latać, ale jeszcze nie, nie mam tego opanowanego w stu procentach. O, patrzcie, sram. No i tak, zaznaczyłem sobie na mapie tam koniec właśnie granicę mapy Los Santos G T A pięć i, i lecimy, więc, więc ja po prostu tutaj <laughs> przyspieszę to, a dla mnie to będzie jedną wielką katorgą, bo patrzcie, jak ten gołąb wolno lata i dosyć, że ja jeszcze muszę wyfrunąć, nie, nie zabij się. Dosyć, że ja jeszcze muszę wyfrunąć z miasta, to zwróćcie uwagę jeszcze, jaki duży jest, y, teren, y, tutaj nadmorski. Więc, więc dobre, pewnie z dziesięć minut będę leciał, ale ja wam po prostu to wszystko przyspieszę, więc... Albo po prostu utnę, więc mi się wydaje, że lepiej będzie tutaj cięcie w jakimś momencie i, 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 i pokazanie to, co się stanie na sam koniec. A, ty, a tym razem ja będę tutaj zapierdzielał gołąbkiem, <laughs> gołąbkiem na koniec mapy, więc, y, do zobaczenia za, za, za parę chwil.
Łomatko boska, jakżem się wystraszył. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. A się zdygałem. Nagle lecę sobie, <laughs> lecę, lecę. A tutaj... No jak widzimy, no niestety nie ma sposobu na to, żebyśmy się po prostu... Żebyśmy się po prostu przedostali na... poza teren Los Santos, tak? Poza granicę. Więc w tym momencie już chyba mit został obalony tak definitywnie. A tymczasem przechodzimy do kolejnego mitu ciekawostki. No to przechodzimy do drugiej tutaj ciekawostki. Jak wiemy, w G T A pięć są porozmieszczane pewne groby. Nie, niektóre są otwarte, niektóre zamknięte. Chyba jeden z nich jest otwarty, o ile się nie mylę. Ale ta, ta dziś, dzisiejsza ciekawostka tyczy się tylko i wyłącznie jednego grobu, który znajduje się... Już wam pokażę na początku lokalizację. On się znajduje mniej więcej tutaj. I już wam powiem, o co chodzi. Pe-, jest pewien hangar, który, na którym jest napisane tam chyba imię, nazwisko kogoś i coś w tym stylu. No i tam ludzie ogólnie, e, poprzemieszczali wszystkie te literki z tego nazwiska i tam krótkiego opisu i ułożyli zdanie, które się tyczy właśnie Michaela i tego grobu i jetpacka, że niby w tym grobie znajduje się jetpack i Michael idzie go poszukiwać nad, y, nad, y, skalną ścianą koło rzeki. Mniej więcej coś takiego było. Ja wam to zdanie mniej więcej tak <laughs> trzy po trzy powiedziałem. Jeśli chcecie więcej informacji, to zapraszam do odcinka wiliextreme z trzydziestego szóstego tajemnic ciekawostek. Ale jak wiemy, on grał na wersji Xboxowej, czy tam, y, P S trzy, czy tam, czy Xbox trzysta sześćdziesiąt, a ja gram na wersji P C-owej, całkiem inna wersja, inne rzeczy i tak dalej. I tak dalej. I już wam mówię, to miejsce znajduje się tutaj. Ja spenetrowałem to, cały ten teren chyba czterokrotnie i kompletnie żadnego grobu nie odnalazłem. W wersjach, y, starszych ten grób się znajduje. Nie wiem, czy jestem ślepy, czy po prostu, y, niedowidzący, a, a, czy, czy po prostu tego grobu tutaj tak naprawdę nie ma. Ten grób powinien, no teoretycznie powinien znajdować się... Tutaj są dwa drzewa, tak? Są te dwa drzewa. Ja już wam powiem do, dokładne miejsce. Są dwa drzewa i tutaj, czekajcie. O, i tam jest ten kamień, tam są dwa kamienie. I tutaj pomiędzy tymi dwoma kamieniami i tutaj tymi drzewami, tutaj dokładnie gdzie strzelam, powinien się znajdować ten grób. Ja nie wiem, ustawiłem sobie na najwyższą grafikę, na najniższą i, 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 i wcale tego grobu nie ma. On się powinien znajdować, e, tutaj, na tej płycie skalnej, tutaj gdzie strzelam, gdzie zaraz zejdę. Czekajcie. Dobra, tutaj, dokładnie tutaj. Widzicie, są te dwa drzewa, są te dwa, dwie skały i tu jest ta pły-, płytka skalna.
I ten grób teoretycznie powinien się znajdować tutaj, gdzie stoję, ale go nie ma, więc nie wiem, dlaczego w wersji pecetowej go nie ma, a w wersjach konsolowych jest. Nie wiem, może wy mi wytłumaczycie, no, napiszecie w komentarzu, bo naprawdę starałem się, ja wam pokażę skąd, dokąd przechodziłem z trzysta razy. Od tamtej skały do końca, tam jeszcze dalej, dalej, dalej. Tam bodajże jest y, ammunition. O, tak, do tego miejsca penetrowałem całą tą długość tego y, wybrzeża, tej plaży. I żadnego grobu. On powinien się znajdować tutaj, są te dwa drzewa i dwie te y, skały wystające. Nie wiem, albo jestem ślepy, albo ja nie wiem, mam jakiegoś buga czy coś w tym stylu, ale tego grobu naprawdę tutaj nie ma. Więc chciałem przyjść z modami, żeby, nie wiem, otworzyć go jakoś czy coś w tym stylu, a tutaj taka niemiła niespodzianka. Wku- nawkurzałem się tyle razy, bo jak wiecie... Co to jest? Myślałem, że to jakiś człowiek idzie. Bo jak wiecie, yy, fizyka poruszania się postaci w G T A pięć jest bardziej realistyczna i na przykład jak wchodzę, to zaraz spadam. Nie no, tu akurat mi wszystko ładnie, pięknie wychodzi, ale oczywiście... O, o, widzicie, no, no nie chodziło mi o to, ale po prostu, o, o to mi chodzi, jak mnie to denerwowało, to jest szok ze stresem. Że takie, wiecie, no niewładność w ogóle postaci, jak, nie wiem, był jakimś paralimpijczykiem, coś w tym stylu. Bez obrazu oczywiście. No ale kurczę, nie ma tu nic kompletnie. Więc y, przechodzimy w tym momencie do drugiej, trzeciej już, ostatniej ciekawostki. No to przechodzimy już do ostatniej w tym momencie ciekawostki, buga, bo chyba to można zaliczyć do bugów. Y, więc tak, powiem wam, jaka to jest lokalizacja, tutaj wam pokażę. No to jest chyba bodajże, y, pff, o Jezu, nazwa tego, tego miasteczka wyszła mi totalnie z głowy. Ale we, zapewne wy, wy, wy znacie. No tutaj dokładnie w tym miejscu znajduje się ten bug, który występował na innych wersjach, a na wersji P C-owej oczywiście został naprawiony. I więc tak, y, tu są, znajdują się te silosy i trzeba wejść na silos łącz-, złączony właśnie taką płytą metalową zardzewiałą. To jest właśnie ten silos tutaj, który wam pokazuję. On ma drabinki, oczywiście wchodzimy sobie na samą górę. A ja wam zaraz powiem, mamy dużo czasu, bo ta ciekawostka, ten, ten bug pojawiał się na wersjach konsolowych dokładnie o dwudziestej pierwszej zero zero. Nie wiem, czy to był, czy ten bug występował jeszcze na konsolach nowej generacji, ale wiem, że na starych był na sto procent.
I już wam mówię, o co chodzi. Jak widzimy, mamy tutaj takie y, miejsce, które jest zabudowane taką kratką i tam jest takie czarne tło. I dokładnie o godzinie dwudziestej pierwszej, w tym momencie mamy godzinę czternastą, ale to już nie ma większego znaczenia. O godzinie dwudziestej pierwszej pojawiało się takie złote, duże jajko. Dużo osób tutaj spekulowało i, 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 i dawało chore teorie, że to, nie wiem, jest jakiś easter egg, że to się tyczy tej piramidki, która jest na górze Chiliad, na tej mapce, tam pośrodku jest jajka, ja wam zresztą pokażę, w tym momencie pewnie się pojawia ta mapa, że to się tyczy, że to jest jakieś połączenie jakichś zagadek. No ale, no dobra, dobra, ja tak samo kiedyś myślałem. Dzisiaj chciałem wam nagrać o, o tym właśnie taką ciekawostkę, chciałem to jakoś zbagować. A da się to coś zbagować? Nie, no chyba się nie da. Myślałem, że się da. Dobra, nieważne. No to przejdziemy w tym momencie do godziny dwudziestej pierwszej. Czekajcie, ja sobie przyspieszę. Kurde, to jest telefon. Jak się przyspieszał czas? Aha, tutaj. Tak, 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 tak. dwudziesta. No i okej, ja tutaj utnę i po, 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 e, pojawimy się o dwudziestej pierwszej. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzimy, na naszym zegarku już jest prawie dwudziesta pierwsza. I tak, i jest dwudziesta pierwsza. Jak widzimy, żadnego tutaj jajka nie ma. Jak było, tak jest. Yy, tak naprawdę powinno się pojawić, ale to występowało tylko na wersjach yy, konsolowych, bodajże tej pierwszej, starej generacji. Na nowych nie jestem pewien, nie chcę was okłamać. I jak rozbijało się tą tutaj lampkę, czekajcie, da, da się jakoś wyskoczyć szybciej, bo chciałem szybciej stąd. Aha, mogę się ześlizgnąć, no tak. Dobra. Jak się po prostu rozwalało tą lampę, która ona świeci, która się tutaj świeci. Czekajcie, ja ją też rozwalę. Kurde, mam problem z myszką, muszę sobie zmienić myszkę, bo ten przycisk, który po prostu mi przy... O, okej. I gdy się rozwalało tą lampę, to jajko znikało. Nie wiem, ja ją rozwalę i zobaczymy, co się stanie. Może ona się pojawi na wersji pecetowej jest w drugą stronę, że trzeba po prostu je, je rozwalić. Rozwalić to. No jak widzicie, nawet tutaj ta rurka jest lekko taka zbugowana, więc mi się wydaje, że to jest tylko wina i wyłącznie tekstur. Ale no nic, warto sprawdzić, tak? No jak widzimy, tutaj tak naprawdę nic nie ma, nic się nie znajduje. I ten mit został obalony, że on jest jakąś tutaj kontynuacją tej mapy na górze Chiliad, gdzie ta góra się znajduje. O, chyba tam, albo tam, nie wiem, mniejsza z tym, chyba tam. Yy, kontynuacją, czy jakimś powiązaniem, o, bardziej tutaj mogę powiedzieć, że to było powiązanie z tą, yy, z tą górą.
I to by było na tyle. Wysyłajcie mi jakieś ciekawostki, bo naprawdę tego jest na, to jest, tego jest naprawdę mało. Nie ma naprawdę z czego takiego obalania mitów robić. No ja mogę obalać te mity na przykład tak jak teraz, że obaliłem, że to tylko jak pojawiało się na wersji, to były tylko wina tekstur w wersji Xboxowych i PlayStation, a na wersji P C już tej udoskonalonej wersji tego nie ma. Tak samo jak z tym grobem. No nie wiem, z tym grobem to nie wiem naprawdę. Weźcie mi, podsyłajcie jakieś pomysły, czy ja jestem ślepy, czy po prostu on się znajduje w innym miejscu, ale... Ale... Ale to by było chyba na tyle. Zapraszam do subskrypcji oraz yy, dodania jakiegoś komentarzu i wstawienia łapki w górę. Z wami był Mieniu, z wami się Mieniu żegna, żegna, do następnego, trzymajcie się, cześć.